Czuwajcie, witajcie. Wraz z pielgrzymką, która jak co roku w pierwszą niedzielę września wyruszyła w pieszą wędrówkę do Byszewy. Docieram do tego sanktuarium maryjnego, które tak naprawdę związane jest z cystersami. W roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym Mikołaj Zbrożek, podskarbi koronny księcia Kazimierza Konradowica, tego, który był synem Konrada Mazowieckiego, poprosił o możliwość lokowania tutaj zakonu cystersów. I tak też się stało w tysiąc dwieście pięćdziesiątym szóstym roku po zatwierdzeniu przez kapitułę generalną w Citeaux cystersi przybyli do Byszewa.